Witam Państwa w Miejskim Domu Kultury w Radomsku. Spotkaliśmy się dzisiaj na konferencji prasowej poświęconej kolejnej edycji Kultowego Festiwalu 3 razy Różewicz. Jest mi niezmiernie miło powitać, jest ze mną prezydent miasta Radomska, pan dr Jarosław Ferenc oraz koordynator projektu Festiwal 3 razy Różewicz, pani Jolanta Dąbrowska. Panie prezydencie, bardzo prosimy o kilka słów.
Ja się bardzo cieszę, że po raz kolejny Miejski Dom Kultury Miasta Radomsko organizuje festiwal poświęcony braciom Różewiczom. Jest to dla nas bardzo ważny festiwal, dlatego że bracia Różewicze zapisali się w historii kultury polskiej jako wybitni radomszczanie. Mam nadzieję, że ta edycja, która będzie w tym roku, ona przyciągnie więcej, znacznie więcej osób, które chcieliby obejrzeć twórczość zarówno Tadeusza, Stanisława, jak i Janusza Różewiczów. W tym roku będzie rodzina Różewiczów w tym festiwalu jako goście honorowi. Mam nadzieję, że mieszkańcy miasta Radomska, ale też mieszkańcy regionu radomszczańskiego i szerzej województwa łódzkiego skorzystają z tej okazji, aby zapoznać się z twórczością braci Różewiczów.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Tradycyjnie nasz festiwal rozpoczynamy 9 października, czyli w dniu urodzin mistrza Tadeusza Różewicza. Pani Jolu, otwieramy bogaty tegoroczny program festiwalowy.
Tak jest. Zaczynamy 9 października. 9 października, czyli w urodziny Tadeusza Różewicza. Na początek wyjątkową wystawę.
Tak, pani Agata Ewa Kordecka zaprezentuje wystawę Mierzyć się z nurtem. Słów kilka o pani Agacie. Pani Agata w ubiegłym roku otrzymała wyróżnienie na ogólnopolskim konkursie poetyckim imienia Stanisława Różewicza, konkursie, który organizujemy w ramach naszego festiwalu. Pani Agata, przypomnę, dostała wyróżnienie, ale okazało się w trakcie rozmowy, że oprócz tego, że jest poetką, pisze wspaniałe wiersze, to również maluje, tworzy grafikę. I właśnie jej pracę zobaczymy w naszej galerii na rozpoczęcie festiwalu. Przypomnę, to 9 października w czwartek o godzinie 17.
O godzinie 18. Drodzy Państwo, tutaj nie boję się użyć wielkich słów. To będzie wielkie wydarzenie teatralne. Zapraszamy Państwa na spektakl Do piachu. Do piachu Tadeusza Różewicza po raz pierwszy w Radomsku, po raz pierwszy w Miejskim Domu Kultury w Radomsku. To jest dopiero czwarta adaptacja tego dramatu, bo po takim głośnym teatrze telewizji Kazimierza Kutza Tadeusz Różewicz zabronił wystawiania Do piachu.
Po latach zgłosili się do niego dwaj reżyserzy, Witold Mazurkiewicz i Janusz Opryński, i oni uzyskali wówczas zgodę Tadeusza Różewicza, żeby Do piachu pokazać w Lublinie. I to się udało. Później, po kolejnych wielu latach, kiedy już Tadeusz Różewicz nie było, kiedy Tadeusza Różewicza nie było już wśród nas, zgodę na to, żeby Do piachu pokazać ponownie, zgody udzieliła pani Julia Różewicz. Premiera odbyła się w ubiegłym roku w Bielsku Białym i właśnie ten spektakl, nagradzany spektakl, przyjdzie do Radomska 9 października o godzinie 18. Spektakl rekomendowany jest widzom dorosłym. Obowiązują zaproszenia, wejściówki, które są dostępne w naszej kasie i serdecznie Państwa na ten spektakl zapraszamy. Tym bardziej, że tak mi się wydaje, nam się wydaje, że w kontekście tego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, akurat ten dramat nabiera zupełnie nowych, bardziej uniwersalnych znaczeń i to będzie naprawdę duże wydarzenie artystyczne.
Pani Jolu, dodajmy, że po spektaklu odbędzie się panel dyskusyjny.
Tak, po spektaklu chcemy naszych widzów zaprosić do rozmowy o tym, co zobaczymy na scenie, bo to będzie bardzo mocne wydarzenie, naprawdę. Nasze zaproszenie przyjęli obaj reżyserzy, będzie zarówno pan Witold Mazurkiewicz, będzie pan Janusz Opryński, ale też wybitni dramatolodzy, dobrze znana Państwu pani Barbara Osterloff i przyjdzie też pan Jacek Kopciński, który przez wiele lat był redaktorem naczelnym teatru.
To wszystko w pierwszym dniu naszego festiwalu, natomiast w piątek 10 października zapraszamy Państwa do kina Pasja Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Dwukrotnie o godzinie 10 i 18 prezentować będziemy film Innego końca nie będzie w reżyserii Moniki Majorek. W tym roku podczas 44. Koszalińskiego Festiwalu Debiutów Filmowych Laur 2025 właśnie za reżyserię laur imienia Stanisława Różewicza właśnie otrzymała pani Monika Majorek, która przyjęła nasze zaproszenie i zarówno na tym dopołudniowym i popołudniowym seansie będzie gościć w naszych skromnych progach. Po seansach odbędzie się, myślę, bardzo interesujące spotkanie, bo to bardzo piękny, wzruszający film.
No i już go pokazywaliśmy w naszym repertuarze i on spotkał się naprawdę z takim bardzo pozytywnym odbiorem. Tam gra pan Topa, Agnieszka Kulesza, z tego co pamiętam, także naprawdę bardzo dobry film, a potem myślę, że dobra rozmowa i sobota, panie dyrektorze.
Tak, i w sobotę no, tradycyjnie wybieramy się na spacer.
Tak, startujemy o 12:00, trzymamy kciuki za pogodę, mam nadzieję, że będzie tak jak dzisiaj. Naszą przewodniczką będzie pani Agnieszka Kuligowska. Zachęcamy, żeby zajrzeli Państwo na nasze strony różewiczowskie, bo tam wciąż jest dostępny taki spacer wirtualny, prowadzony też przez Agnieszkę, ale Agnieszka obiecała, że w tym roku oprócz tych doskonale znanych nam miejsc związanych z braćmi, zaprowadzi też nas w inne zakątki. Także jesteśmy bardzo ciekawi tej
A po spacerze zapraszamy do Miejskiego Domu Kultury w Radomsku na kawę, a o godzinie 16 podsumowanie już 16. edycji Ogólnopolskiego Konkursu Literackiego imienia Janusza Różewicza. Już o tym dzisiaj wspominaliśmy. Nie jest tajemnicą, bo laureatką jest pani Malina Prześluga.
Dzisiaj do nas dotarły.
Tak, to jest, nagrodą jest debiutancki tom wierszy. To już nie jest tajemnicą, ale te wiersze podarujemy Państwu dopiero o godzinie 16 w trakcie promocji.
Na promocji.
Dodam również, że w trakcie promocji, właśnie w trakcie tego spotkania, naszymi gośćmi będą również laureaci z ubiegłych lat, którzy również są jurorami w tym konkursie. Myślę, że to będzie takie piękne, no nie boję się użyć tego słowa, rodzinne, poetyckie spotkanie.
Przyjaźń.
Przyjaciół.
A wieczorem zapraszamy Państwa na podróż w czasie, na podróż w przestrzeni. To będzie niezwykły koncert. Zapraszamy Państwa na koncert w Starym Kinie, gdzie głównym bohaterem będzie kinema. I kiny. Dla osób spoza Radomska wyjaśnię, że to nasze kino z wielkimi tradycjami, które dzięki staraniom również Pana Prezydenta wkrótce odzyska blask, z czego bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że taki koncert wkrótce zorganizujemy tam, ale na razie zapraszamy do sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury, gdzie królować będzie muzyka z filmów, na które pewnie chodzili bracia Różewiczowie do kinemy. Także zapraszamy na taką sentymentalną podróż. Naszym przewodnikiem będzie pan Piotr Gładki, czyli wybitny skrzypek, który urodził się w Radomsku, tu spędził młodość, a karierę robi het, het daleko od domu, ale bardzo chętnie do nas wraca i przyjedzie naprawdę z wyjątkowym gościem, bo zaśpiewa dla nas pani Anna Dereszowska, z czego bardzo, bardzo się cieszymy. A zaśpiewa, ale również współprowadzącym koncertu będzie pan Tomasz Stockinger. Ten koncert w ogóle będzie obfitował w niespodzianki, ale nie wszystko chcemy dzisiaj jeszcze zdradzać.
Czyli mówiąc krótko, kinema w kinie Pasja Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. A kiedy, panie prezydencie, do kinemy będziemy mogli się przenieść?
No, myślę, że w 2028 roku koncert tam, ten festiwal powinien się tam odbyć.
To już wszyscy Państwo jesteśmy zaproszeni. Oczywiście wtedy festiwal Trzy razy Różewicz nie może odbyć się bez właśnie tego magicznego miejsca.
A to, co słyszymy teraz, to właśnie chyba punkt następnego punktu programu.
Tak, trwają już próby, bo ja przechodzę do następnego, ostatniego już punktu festiwalowego. Festiwal zamykamy w niedzielę, 12 października. Zapraszamy Państwa na godzinę 18. Trwają próby, tu słychać chyba w mikrofonach też. Spektakl Głodni Uznania w wykonaniu amatorskiej grupy teatralnej Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Reżyserką tego spektaklu jest pani Anna Rakowska. Tradycją jest już, że oprócz zaproszonych gości, oprócz zawodowych scen, my również przygotowujemy nasze projekty i to jest właśnie najlepszy przykład. Polecam Państwa uwadze na zakończenie festiwalu. Niedziela, godzina 18, obecność obowiązkowa.
I jeszcze bardzo ważna informacja. Nasz festiwal uzyskał dofinansowanie ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Kultura Interwencje edycja 2025, to jest 85 tysięcy złotych. Oczywiście tutaj pomaga nam miasto, nasz budżet Domu Kultury też oczywiście się w to włącza, także dzięki współpracy tych instytucji festiwal może dojść do skutku. Organizatorami są Miejski Dom Kultury w Radomsku i miasto Radomsko.
Również podziękowania dla patronów medialnych, a są nimi Kalejdoskop, Telewizja Polska, Program Trzeci, Radomsko Nasze Miasto, Odra, Teatralny, eteatr.pl, Dwójka, Polskie Radio, Puls Radomska, Radomsko24.pl, Strefa FM i TVP Info. Dziękuję.
Przygotowaliśmy dla Państwa takie pakieciki.